Kielce, skrzyżowanie Łódzka, Olszewskiego. Sygnalizacja świetlna jest wyłączona. W związku z czym nie ma żadnego korka na Olszewskiego. Nie ma korka nigdzie, za wyjątkiem tam, który czerwony samochodzik, który czeka na elektryka, żeby mu elektryk naprawił sygnalizację, bo on nie zajarzy, że się jedzie. Popatrzymy chwileczkę, jak płynnie ruch potrafi się odbywać bez sygnalizacji świetlnej. O, następny czeka na elektryka. Nie wszyscy ludzie jarzą, że sygnalizacja jest wyłączona. Utworzył się koreczek i szybciutko wszyscy wyjeżdżają. Wszyscy zwalniają przed skrzyżowaniem, żeby było bezpieczniej. No bo nie działa sygnalizacja, to trzeba zachować ostrożność. Normalnie to ja czekam 2-3 zmiany świateł, żeby wyjechać tutaj spod Hemaru. Czasem więcej, oczywiście w godzinach szczytu. Jak tego nie włączę o godzinie 15, 14:30, 15, ja tu przylatuję z telefonem i nagrywam.
Gościu dalej czeka na elektryka. Zwalniamy, zwalniamy, tak, bo to niebezpiecznie, to trzeba zwolnić. Zachować ostrożność. Obie ręce na kierownicy. O, gościu zajarzył po 2 minutach, 3 minutach stania, że to jednak elektryk nie przyjedzie tak szybko. Żadnego koreczka. Wszystko idzie na bieżąco. Wszystko idzie na bieżąco. No, za wyjątkiem sytuacji, gdzie, prawda, ktoś nie ogarnie wyłączonych świateł. Tu troszkę przyblokowali, przejeżdżając przez skrzyżowanie, ale już wszystko się odblokowało. Normalnie ta sygnalizacja świetlna to jest największe przekleństwo, co to skrzyżowanie mogło spotkać. Proszę bardzo, żadnego korku na wyjaździe z Olszewskiego, żadnego. Żadnego korku na Łódzkiej.
Tutaj też w zasadzie kilka samochodzików czeka i gdyby nie ci ludzie, którzy zablokowali to skrzyżowanie, nie jarząc wyłączonej sygnalizacji świetlnej, to by było całkiem dobrze. Wszystko na bieżąco. I wszyscy zwalniają przed skrzyżowaniem. Noga z gazu, dwie ręce na kierownicę i przejeżdżamy. Tu miły kierowca pozwoli zjechać ze skrzyżowania tym, co stali na środku. Więc pytanie, po co jest ta sygnalizacja świetlna tutaj? No a jak piesi przychodzą, to w ogóle zamykają ruch tutaj. W związku z czym ci mogą spokojnie pojechać. Postoimy chwilkę, bo jeszcze ktoś nie uwierzy, że to po prostu cały czas tak jest. Dobrze. O. O. Nowa sytuacja. I już nie ma tych samochodzików na Olszewskiego. Już nie ma tam. Wszystko idzie na bieżąco. Wszyscy jeżdżą ostrożnie.
Jakoś na razie nie widzę czekających na elektryków. I śmiejemy się z tych Hindusów, że tam takie skrzyżowania są, że oni bez tych świateł se trąbią i se jadą. I mamy takie samo w Kielcach. I działa to lepiej niż z sygnalizacją świetlną. Żadnego wypadku tu jeszcze nie było. Kiedy z sygnalizacją świetlną wypadek zdarza się dość często. Raz, dwa, trzy. Czekają w rządku. Tak, przede wszystkim wszyscy zwalniają. Wszyscy zachowują szczególną ostrożność. Tam koreczka już nie ma. Tutaj pojawiło się troszkę samochodów. Na Olszewskiego koreczka nie ma. Autobusy sobie radzą. Tak. Zwraca się uwagę innych kierowców sygnałem tym dźwiękowym albo świetlnym. Ustala się pierwszeństwo.
Na elektryka pan czekasz? Elektryk będzie za godzinę! Będzie pan czekał? Ale korek jest mniejszy, korek jest tutaj mniejszy niż z sygnalizacją. Działa to lepiej niż z sygnalizacją.
Tak?
Proszę zwrócić uwagę, ani tam nie czekają, ani tutaj nie czekają.
Tylko pytanie, jak sobie tutaj kierowcy będą radzić ten.
Ale se pięknie radzą. Ja tylko czekam na godzinę 15. Ja tu jest, jeżeli ten elektryk rzeczywiście nie przyjdzie, ja tu jestem z telefonem i w tym największym szczycie jestem pewien, że korek tutaj na tym nie będzie dłuższy niż zazwyczaj.
Aha.
I naprawdę, ale proszę zobaczyć, no nikt nie czeka, no po prostu z tych bocznych ulic nikt nie czeka, no na głównej też nikt nie czeka, tak?
Znaczy jak się... No.
I to już jest tak z godzinę wyłączone, ponad. Także korek się nie utworzył. Co prawda niektórzy kierowcy twardo tam czekają, aż przyjedzie elektryk.
Mhm.
I dla nich, jak ich tam odtrąbią dopiero i ktoś ich wymija bokiem, to zajarzą się, że sygnalizacja jest wyłączona.
A, dobra, no.
I to dopiero wtedy się zajarzają, a tutaj widzisz, ustalą sobie te pierwszeństwo przejazdu sami, ale wszyscy zwalniają przed skrzyżowaniem.
No to samemu to tak, muszę znaczy ten. Uważać na innych.
Tak.
No dobra, to ja lecę.
Miłego dnia życzę. A czy piesi mają problem przejść? O, zaraz przetestujemy. Nie. Piesi przychodzą spokojnie. Ustalanie kolejności przejazdu na migi. Wszystko działa. I żadnego wypadku tu nie było. Kiedy przypominam, że z sygnalizacją świetlną tu się zdarzają wypadki dość często.
Dobra, kończymy ten filmik. Przyjdę tutaj, no postaram się bardziej w godzinach szczytu i mam nadzieję, że sygnalizacji nie naprawią, bo